To mogą być dobre narzędzia w pracy, mogą pisać kod na poziomie średniego programisty. Wyszukać coś w internecie też mogą pomóc, gorzej, kiedy ktoś używa model językowy jako wyrocznię. No niestety bardzo dużo ludzi jest takich właśnie, które traktują jak wyrocznie. Był temat miodu w piramidach, ktoś pisywał, czy znaleziono w piramidach miód? Tak, znaleziono w piramidach i mi tam wklejał. I znaleziono tam, i znaleziono tam, i ChatGPT powiedział. No potem się okazywało, że to niestety jakby bzdury, bo on się opiera na całym internecie i na wszystkich bzdurach, blogach i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o tego programistę, to mi się właśnie tak przypomniało i co ciekawe, chociaż nie każdy może to zrozumieć. Ja mam sklepy na WooCommerce i WordPressie i miałem taką sprawę kiedyś, dawno temu, że WordPress ma taki mechanizm rezerwacji, czyli na przykład kupujecie u mnie 10 miodów i one są, ten stan jakby 10 jest zablokowany przez ileś tam sekund, można to ustawić, na przykład 3 dni jest rezerwacja i to idzie do bazy zapisane, że jest rezerwacja na 10 słoików miodu. I na przykład jak ja mam 20 słoików miodu i ktoś by chciał kupić 20, to może wrzucić 20 do koszyka, ale jakby dopiero w koszyku, jak już będzie chciał płacić, to mu wyskoczy. Nie mamy tylu przedmiotów, tylko możesz kupić 10, zmień koszyk i tak dalej. To było bardzo mylące dla ludzi, nie? Szczególnie tam w sklepie pszczelarskim, gdzie na przykład bardzo często mieliśmy różne końcówki, tak? I właśnie tak było, że ktoś coś mógł wsadzić, ale nie mógł kupić. I to ludzie, panie, o co chodzi, nie? Więc ja sobie napisałem taki krótki kod, który mi jakby te zarezerwowane odejmuje od normalnych stanów, ale nie zmienia tego jakby w bazie, tylko to tak jakby w powietrzu się dzieje, można powiedzieć, nie? Przy wyświetlaniu na tym. Żeby było, że czegoś po prostu nie ma i nie da się tego wsadzić do koszyka. Czyli zablokowałem ten przycisk, tak? Jak na przykład pisało, że 20 na stanie, to ja ten zarezerwowane 10 odejmowałem i pisałem, że jest tylko 10 na stanie, tak? Żeby wszystko wyglądało tak, jakby było ten. Potem dwa, i pamiętam, że pisałem to chyba z 3 dni, bo to trzeba było całą dokumentację przeszperać po prostu do tego WooCommerce'a, te wszystkie funkcje, no makabra była. Potem chyba 2 lata później ktoś mi powiedział, że a fajnie by było, jakby było tak w sklepie, że najpierw są te rzeczy, które są na stanie, a dopiero później te, które nie ma, żeby to przesortować po prostu, nie? Że nie takie, bo tak było wymieszane, że na przykład jak wchodziliście na stronę, to tak, na przykład ten miód był, potem był następny, którego nie było, nie dało się go wsadzić do koszyka. No to po co on tu jest? Można go zrzucić na drugą stronę, trzecią czy tak dalej, nie? I to pamiętam, że też, kurde, to sortowanie, tam wiecie, inner join tego, o masakra, te MySQL, ja to nigdy nie byłem w tym dobry, chyba z 2 dni na tym siedziałem. Ale miałem taki problem, że przy tym sortowaniu właśnie, że najpierw to, co jest na stanie, a potem to, czego nie ma, nie brało mi pod uwagę tych, co ja jakby tym drugim skryptem odejmuję ze stanu, nie? No i ludzie też właśnie byli tak, ale no bo tutaj jest, a tu nagle jest, ale go nie ma, o co chodzi, nie? I ja to ostatnio tak z ciekawości wrzuciłem te moje dwie funkcje jakby do tego i mówię, weź to popraw tak, żeby jedno od drugiego odejmowało. Gotowy kod wrzuciłem na stronę, słuchajcie, działa. Ja byłem zdziwiony po prostu, jak on pięknie rozumie, o co mi chodzi.